Ciężko coś powiedzieć po takim meczu, mecz walki. Od pierwszej minuty do ostatniej każda z drużyn mogła wygrać. Myślę, że jak zaczynać od swojej drużyny, to za dużo błędów własnych, do tego doszły niewykorzystane sytuacje stuprocentowe, w tym też karne i to boli najbardziej, bo cała drużyna pracuje na to, żeby tą sytuację znaleźć, ale no nie udało nam się. Też ciężko nam się gra, jeżeli przez całe 60 minut gramy przeciwko jeszcze innym zawodnikom i tutaj to strasznie boli, bo decyzje były naprawdę <clears throat> niewspółmierne do tego, co działo się na boisku i niestety nie tylko w jedną stronę. Gratuluję drużynie gospodarzy. Sezon się jeszcze nie skończył i walczymy dalej.
Chcę pogratulować całemu zespołowi, także naszym kibicom, którzy przyszli dzisiaj i wspierali nas przez cały mecz tej wygranej, bo ta wygrana oczywiście bez nich nie byłoby tej wygranej, także bardzo dziękuję im za to, że przychodzą na mecze, wspierają i mam nadzieję, że z każdym meczem będzie więcej kibiców, będzie hała wypełniona po brzegi. Był ciężki mecz, ale spodziewaliśmy tego, że będzie ciężko, bo teraz w lidze każdy z każdym gra i to jest ciężki mecz. Czasami my znowu robimy takie błędy, powiem, psychicznie chyba, albo nie wiem, jak to wytłumaczyć, bo chcę, żeby do chłopaków dotarło, że jak prowadzimy trzema, czteroma bramkami, nie trzeba spieszyć się, trzeba po prostu konsekwentnie grać w ataku i dokładać te bramki, nie dawać przeciwnikowi szansy wstać z kolan. A my i w pierwszej połowie prowadzimy czwórką i przegrywamy ten odcinek 6-2. Było 12-8, skończyli 14-14. I w drugiej połowie tak samo trzema prowadzimy, gramy w przewadze, robimy taki, popełniamy dziecięcy błąd, powiem tak, że gdzieś podanie w aut, oni znowu łapią kontakt, dochodzą na jedną, no i dzięki Bogu wszystko udało się. W końcówce wygraliśmy, mamy 3 punkty. Jeszcze raz gratulacje zespołowi za to, że oddali wszystko na boisku. Była ta sportowa złość, co oczekuję od nich. Było to zaangażowanie i to by musi być w każdym meczu taka postawa, jak była dzisiaj. Dziękuję.